Poszła! Szybcy wściekli!
No i jedziemy. Jedziemy, dawaj Malina, ciągniesz. Firmowy samochód. <laughs> Firmowe paliwo dla Karoliny z dedykacją. <laughs> Czekaj, dwieście dziesięć.
A co ten tak się rozpędził? Kurde, jak on zapieprza to. Wariat.
Tylko dzwona nie wypierdol, bo nas nie zeskrobią.
Szybcy wściekli!
Koniec, patrz, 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 koniec. Teraz będzie akcja. Patrz, jest kurwa. Patrz, patrz.
Ej, my tu zjechać mieliśmy.
Nie ucieka, nie przypierdolę. Pa, jebnie. Uwaga, bo przybierniczy. Urwie następnemu. O Jezu. A Jezus Maria. A, ale urwał.
Poszła! Szybcy wściekli! Krzychu, kadetem teraz!
Pa, jebnie.
Poszła! Szybcy wściekli! Krzychu!
Otłukli całego, mógł chłop jeździć, koniec.
Tragedia!
Teraz jest tragedia.
Ale cię poobijali dzisiaj.
Kurwa mać.